Co? Jakie zasady?
Moja droga, od lat jest zasada, że nie można występować w strojach kąpielowych poza okolicami zbiorników wodnych. A ty co nagrałaś?
Try on hall w pokoju? No to co ja miałam nagrać lekcję pływania? Przecież tego by nikt nie oglądał.
Z Mają dostałyście najłatwiejsze rekwizyty na dobry start. Tabliczki i stroje kąpielowe. Mogłyście nagrać tabliczki z wpadaniem do basenu z belki. Klasyk lat dwa tysiące dwudziestego.
To można się parować?
Można? Nawet trzeba! Od lat wiadomo, że krosy działają najlepiej.
Okej, spróbuję. Hej, chcesz coś razem nagrać?
Nie, masz za mało obserwujących.
A, okej.
Co robisz?
Próbuję skorzystać z rady pani od rekwizytów i znaleźć kogoś do wspólnego nagrywania, ale wszyscy mnie odrzucają, bo mam za mało followersów.
A weź nic nie mów. Wiedziałaś, że w tej szkole obiady zależą od liczby obserwujących? Smaczne rzeczy zaczynają się od pięciuset tysięcy.
Co? To co dostałaś?
Nie wiem, jakąś papkę. Chyba to było mięso, ale pewna nie jestem.
Ew. Musimy coś zrobić, żeby się tu wybić, bo nasze życie będzie piekłem.
Może zrobimy coś razem?
No, dobry pomysł, tylko co?